Nie. Poranny ptaszek ze mnie. Zobaczcie, jak ładnie uporządkowałem wszystko. Te płyty potrzebne mi będą, bo ten widlak pierdzielony się zakupuje. Więc ja będę kładł i po nich jeździł, a tam zrobiłem utwardzenie, żeby z kontenera wyjąć rzeczy swoje. Bo tak powoli zaczynam już zbierać. Tutaj wszystko. A tu będziemy jechać teraz po stal i po giętkarkę. Giętkarkę? Giętkarka? Zaginarka? Jakoś tak. Zobacz. Zobaczcie. Piaskarka moja. Nie mam gdzie trzymać, więc już w busie trzymam. Dobra, żarty się skończyły. Kurde bele. O! Nie wiem, czy wy coś widzicie, czy nie, bo trochę ciemno jest. Zaginarka. Najazdy. Wywalam ją, 200 kilo waży. O ty. O ty. O ty, fajna sprawa i dał mi gość jeszcze do cięcia blachy. No to wam pokażę, jak działa. Nie trzeba korzystać z diaksa. A jak tyle tarcz kupiłem. I chyba go źle zapiąłem od drugiej strony. O ty w mordę jeża. Patrz, nie mogę go... Dobra, poszło. Kurde, jak ta ona by ruszyła, to wywaliłaby drzwi, więc warto po prostu to spiąć. Wyszłaby drzwiami. Dobra. Wyjeżdżamy tym. Tu jest blokadka. Druga blokadka. Ty, jakie to ciężkie jest. A ja dobrze najazd wziąłem? Dobrze najazdy wziąłem. Kurde, to naprawdę ciężkie. To się wydaje, ale... Zaginarka. O ty, chyba mordę widziałaś. O ty, zaraz widlaka wezmę i to zrobię. Dobra. Po prostu one muszą się odwrócić. O ty kurwa. Dobra. Samemu dam radę. Dobra. Ale się spociłem. Ona nie wygląda, jakby dużo ważyła, ale to jest kawał blachy. Ja pierdzielę. Ty stary się robi jakiś. Yeah! Dobra. Lecimy po blachę. 5 arkuszy zamówiłem blachy. Trochę kicha, bo ta blacha miała już dotrzeć, tak naprawdę dotrzeć. Ja miałem ją wczoraj odebrać. Dzisiaj się dzień spierdzielił.
Nie mieli wczoraj. Mimo to, że zamówiłem, nie mieli, więc musiałem odebrać ją dzisiaj. Na szczęście ją mam i przestała bez sensu giętarka przestała bez sensu cały dzień. W każdym razie tutaj zrobiłem już obróbkę i powiem Wam szczerze, można to ładniej zrobić. No niestety mnie goni trochę czas, więc nie mam czasu jakby nad tym się zastanawiać. Chcę zrobić, żeby to było mocne, sztywno. Ja wiem, że te śruby widać. Znaczy je będzie widać, tak? Te jakby też, no bo są płyty, gdzie chowa się w zamek. Czytałem komentarze, czytałem, wiele błędów popełniłem, ja wiem, się przyznaję do tego. Natomiast w tych płytach nie mam możliwości, że schowa Wam się śruba gdzieś tam w środek, bo to nie jest ta płyta, o której tam ktoś pisał. Jeżeli chodzi o tą stronę, biorę się teraz za nią, za górę się biorę i wnękę mam obrobioną. 5 cm zostawiłem tutaj, dyszkę z nadmiarem 10,2 mm tutaj, bo blacha jest. Z jednej i z drugiej, więc muszę trochę szerzej. I piątkę tam, którą wcisnąłem. I naprawdę to jest fajnie, sztywno zrobione. Ja jestem bardzo z tego dumny, zadowolony. Zrobiłem też narożnik jeden. Ja wiem, wyszło też trochę źle, dlatego że za dużo śrub dałem, blacha zaczęła mi się wyginać. Teraz już mam na to sposób. Zaczynałem od dołu, pach, pach, pach i później mi falowała się, wyginała. Od środka jak zaczynam, to ona się ładniej układa. No, nie wiem, może to taki patent jest, a może po prostu mi tak wychodzi. Obróbkę zrobiłem na elektrykę z tyłu, schowałem peszel elektryczny, pozaginałem, ale jestem dumny z tej roboty. Ja cię pierdzielę, ty tu masz fach w ręku jednak. I folię oderwę. Pewnie ją się dopiero odrywa, jak się zagnie, żeby nie rysować płyty, ale szczerze powiedziawszy, denerwuje mnie później zrywanie na bieżąco. Ja nie nadaję się do tej roboty. Ja już chcę robić silniki, chcę robić samochody. I tu jest ta sama zasada, czyli tutaj płytę muszę odciąć na... Teraz mamy tak, ta sama zasada. Jak zrobię dyszkę, bo chcę wsadzić za ściankę, no to mi nie obejmie, będzie wykrzywiona płyta. Muszę dać z nadmiarem, więc tak dam 10 cm i 2 mm. Te śruby odkręcę i przykręcę tymi śrubami, będzie chociaż schludnie ładnie. Czyli mamy 20, 10, 5, 5, 20 i 4 mm. 24 mm damy z nadmiarem, niech tak będzie, bo gięcie będzie. 20 I 4. Muszę to uciąć. A! I tu mamy 5 cm. 5 cm musimy oddalić, czyli 20, bo inaczej, pokażę Wam, o co chodzi. Kto robi takie obróbki, to wie. Ja się naciąłem za pierwszym razem. Widzicie, jak jest nóż oddalony? To on jest oddalony około, no nawet 6 cm. 6 cm trzeba dać, czyli będzie 26 z hakiem. 26,5 dałem i do dołu ściskamy płytę, ona jest ściśnięta. Zgadza się. Zgadza się. Dociskamy. I szybkim ruchem. No i mamy to. Kurde, elegancja. Z tego arkusza będziemy docinać boczek. Specjalista, kurde bele, ze mnie się zrobił. Specjalista. Musimy ją wygiąć w ten sposób. I to jest ważne, żeby się kurde nie pomylić. 5 centymetrów. 5. Teraz musimy piąteczkę zagiąć. Piąteczka. I tutaj mi odjeżdża. O. No i teraz jak przestawię, <laughs> to mi odjedzie z tej strony. I to taka zabawa, no ale dobra. 5 centymetrów. Najlepiej jakbym tak patrzył. O, piąteczka jest. Zobacz, jest piąteczka. Nie ma. Jest piąteczka. 5 centymetrów. I tu mamy 5 centymetrów. No i dobra. I teraz ją ściskamy. I ważne, żeby nie przedobrzyć, bo ja kilka razy ją przełamałem, później musiałem ją prostować. Patrzcie, o co chodzi. Pach! 90 stopni. Nie ma tutaj znacznika żadnego. A jak ją przedobrzę, to później będę musiał ją wyginać w drugą stronę. No i mamy. Jedna jest wygięta. I teraz drugie 5 cm musimy. Czyli teraz musimy to oddalić na 10,2 mm. 10,2? Tu mamy 10. Damy 3? Damy 3 w razie czego. 10, 2, 10. No dobra, damy te. Kurde, nie wiem, damy 2. 10,2. Bo blacha ma milimetr niecały. 10,2. 10,2. Nie wiem, czy kurde tak się precyzyjnie robi. 10,2. Chodzi o to, że jeżeli jakiś blacharz, dekarz, dobra, nieważne. Jak ktoś to robił, to nie wiem, czy milimetr zrobi różnicę. Wydaje mi się, że może. No i zaginamy. To niech się tam wypowie, bo nie dokończyłem. I co mamy?
No, uszczeleczka. O, się wpierdzieliło. No i teraz to pójdzie do środka, a to pójdzie na zewnątrz. No i zasłonię śrubeczką. To będzie gitareczka. Powinna być. Tak mi się wydaje. Mhm. Coś tam przeszkadza. Będę musiał podciąć kawałek spawu. Czy co? No możliwe, że kawałek spawu przeszkadza. Kawałek spawu. O, powinno naść teraz ładnie. O, równo? Jak ładnie. No i teraz śrubą symetrycznie trzy śrubki dam. Będzie ładnie. Tą długą, ze szczelką, bo to jest śruba przykręcająca płytę. Więc co, od spodu zaczniemy. Jak brzuchem się zapieram, to idzie, a jak na drabinie stoję, to kilka razy bym spadł. O! No i teraz ten. No i faktycznie za mocno dociskam śruby, bo robię dołki. No ale ja chciałem, żeby płyta mi się <coughs> maksymalnie przesunęła do konstrukcji. Nie no, jeszcze. No będzie dołek, no. Będzie dołek. No ale dobrze jest. I kolejne dwie. Będzie bajka. Tak się rozpędziłem, że zapomniałem wam ponagrywać. A z drugiej strony deszcz zaczął padać, więc tak wiecie, o co chodzi. Zobaczcie. Zakryłem. Ja mogłem to robić na taśmę butylową, ale szczerze powiedziawszy, wolę śruby. Wolę śruby, bardzo mi się to podoba. I tak myślę, że ta hala będzie jakieś między 5 a 7 lat, bo później będę chciał murowaną robić w tym miejscu, tylko szerszą. Tak jak były plany pierwotne, żeby miała dwa stanowiska, więc 5-7 lat. Ja obróbkę zrobiłem w ten sposób, że jak widzicie, narożnik zrobiony. Tutaj zakryta jest, tam tu pójdzie taśma butylowa, na narożniki prawdopodobnie też, ja to będę później odkręcał, no bo za każdy dzień muszę płacić za maszynę, więc chcę to jak najszybciej pozamykać, później będę odkręcał i dawał taśmę i przekręcał ponownie. Dwa razy robota, wiem, no ale takie życie. Jeszcze wpadłem na jeden pomysł, bo zobaczcie, z tej strony mamy Kawał muru wystającego i wpadłem na pomysł, że ja blachę wygnę w ten sposób sobie, o, tu dognę, w ten i ona tu będzie schodziła, po to, żeby deszczówka mi spływała tutaj, a nie do środka. Ja muszę się śpieszyć, dlatego że ziemia robi się mokra. Ja mam tam stoły i ciężki sprzęt, ja muszę go wyjąć widlakiem i zaraz ja już nie będę mógł po tym jeździć, bo jak ja już staję butem, to ja czuję po prostu, że robi się miękko. Dlatego też nie wszystko nagrywam, co robię. Oby tylko wjechać do środka i dalej już będzie fajnie. Dobrze idzie, ja wam powiem. Tam na górze zapiankowałem i powciskałem XPS. Ja mam taką maszynkę do, słuchajcie, cięcia, bo dosyć ciężko go się tnie. I kupiłem ją, jak robiłem podłogę w chacie, niespecjalnie pod garaż, to by było nieopłacalne. Więc takie coś mam, fajnie tym się tnie. I każdy wymiar, tak jak tam będę wpierdzielał, każdy wymiar mogę sobie pociąć jaki chcę, chcę, bo chcę, jak to tam było, nie? Narożniki są gotowe, ale tam jeszcze do góry. Ale mi pianka wychodzi. Ja pierdzielę. Zobacz, co się dzieje. Ale ten narożnik duży wyszedł, tu ile piany wypadło. Ja tam wciskałem ile mogłem tej piany. Drugi narożnik też jest gotowy, ale też nie jest do samej góry podciągnięty. A tutaj jeszcze będzie, słuchajcie, opaska. Tak jak tutaj zrobiłem po całości. Zobaczcie, narożniczek jest. Jeżeli chodzi o opaskę, całkiem nieźle ona wyszła, powiem wam szczerze. Zobaczcie. No, teraz jest brudna, bo się woda odbija, cały czas pada. Już któryś dzień leje. Ona już jest przyklejona. Tam jest dekarski taki specjalny. A to wam pokażę. Tu też muszę odkręcić tą część. Taki dekarski kupiłem. Nie coś takiego. Nie wiem, czy to będzie dobre. To się okaże. Zrobiłem sobie taki wzornik. Myślę, że to będzie dobre. Od góry, jak widzicie, tą część idzie. Ja go przymierzałem, dlatego to jest pianka. Idzie pach. Tu mamy 10 cm szerokości płyty i dalej będę przykręcał z boku ściany i taki okapnik. O, no takie coś sobie wymyśliłem, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Blachy ukroiłem 36 cm. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. 36, a jeszcze raz muszę ją zmierzyć, bo druga musi być identyczna. Załóżmy tak. Nie, 40. <laughs> <laughs> 36 było, pamiętam. No, źle pamiętam. 33,5. 33, ale pamiętałem, no. Fajnie pamiętam. Tutaj proponuję dać 3 cm, bo w tamtym wzorniku dałem trochę za dużo 4, więc tu damy 3 cm. Tak. Teraz damy tutaj centymetr. Centymetr czy dwa? Centymetr damy. Nie, damy półtora, bo to może być półtorówka. Półtora metra mamy. I tu też mamy półtora. Półtora. To zaginamy to. No. Co nam wyszło? Coś takiego, tak? Coś takiego nam wyszło. No, coś takiego. I teraz w drugą stronę trzeba to wygiąć. 90 stopni musi być. Coś takiego. Tylko to jest za mocno jednak. Zrobiłem, trzeba to odgiąć. Dobra. Całkiem nieźle to wygląda. Teraz musimy dać dyszkę. O kurde, majster. Ja pierdzielę, ty to będziesz dekarz. Normalnie. Dyszkę czy więcej? Damy 10 i... A ten ile ma? Właśnie, bo ja sobie zrobię. Tego trzeba zmierzyć, póki zrobię. A i zrobiłbym, źle bym zrobił. Bo ja na górę z tym wchodziłem i giąłem na górze 14. 90 stopni. Jeszcze trochę. No i okapnik będzie. O, ale kurde, ładnie wyszło. I ten okapniczek jeszcze. 5. Ej, muszę kupić taką zaginarkę, to jest naprawdę fajna sprawa. Zainwestuję w coś takiego, nie wiem po co mi to będzie, ale kupię. I teraz tak. 90? Czy nie? Nie, nie 90. No przecież... Nie, 90, tak, 90, bo ma być płyty. O! Nie miało być 90. Miało być mniej. Bo miało to ściekać w dół. Trochę trzeba wygiąć to w drugą stronę. Teraz i 4. No i co wyjdzie? Zobaczymy, co wyjdzie.
Kurde, panie. Ale ty zdolniaszka jesteś. Ja pierdzielę, zobaczcie. No jest cacy. Wydrapałem się na górę, ja taki patent sobie zrobiłem, drabinka i po widlaku. I co się okazuje, zrobiłem ją źle, dlatego że tu powinno być 10 cm ta ścianka, do której mam przykręcić tutaj płytę z tej strony, dlatego że tak nierówno wcześniej pociąłem, więc musiałem drugą przygotować. I tutaj już mamy właściwą, mam nadzieję, że ona będzie dobra, no wdrapię się z nią na górę. Pójdzie mi kilka tych blach. Na razie 5 poszło. 75 zł jedna. To jeszcze z 5 trzeba liczyć. 10 blach. Czyli majster wiedział, co mówi. 700 zł materiał. No więcej trochę. O ja pierdzielę. Ale akrobacje. W mordę jeża. Strach jak cholera. O, widzicie? Jak ładnie. Pianki! Przypierdzieliłem. Dobra, jedziemy tam. Dobrze, to sztywne jest wszystko. Lepiej na kolanach. Tu taki mam okapniczek z tej strony. Dobra. O, ty w mordę jeża. Ale elegancko zrobiłem, ja pierdzielę. Ja to zdolny chłopaczyna jestem. Się okaże. O, pasuje. Pasuje, teraz to trzeba przykręcić. Rozpłaszcza się. Jest git. Wiecie co, jeszcze jakbym to wysmarował silikonem, byłoby fajnie. Ale nie chce mi się po niego schodzić. Może zrobię to w przyszłym roku. Ogólnie to jest piana. Piana tak nie ciągnie wody jak wełna. Dlatego nie chciałem wełny. Tak mi się wydaje, że wełna bardziej ciągnie. O, dobra. Kurde, 5 metrów nad ziemią. Jak ktoś nie chodził po dachach, to ma to co ja. Obsrane gacie. Dobra. Tak to wygląda. Tutaj będzie ładnie woda spływała, taka rynienka. No i gitara. Jeszcze kilka płyt i ta strona zamknięta.
Dobra, się rozpłaszczę. Pamiętajcie, że ja to pierwszy raz w życiu robię, nie? Żeby nie było. Bo zaraz ktoś napisze, że źle zrobiłem. Się zawali hala. Albo coś tam jeszcze. Może być, może nie być. Dajcie człowiekowi porobić, kurde, bez hejtu. O Jezus, Jezus, Jezus. O, kolejna. Muszę po płyty jechać. Bo się skończyły. Tu taki bardziej kwadratowy mi wyszedł. No, ale będzie dobrze. Będzie dobrze, tylko muszę go tam wpierdzielić. O, tak, krzywi się. Jeszcze jedną trzeba zrobić. O, jeszcze ktoś dzwoni. Rewelacja po prostu. Kurde, jeszcze jedną do góry. No dobra. Ale to ja źle zacząłem, to ja powinienem iść od tamtej strony w takim razie. Żeby kolejnej nie podnosić. O, cię kurde bele. No ale się wsuwa. O, dobra. No i dobra, jest okej. Mamy ją. A tu? No idzie, co, główienko? O, i widzicie jaka kiszka. Tu nie spasuje. Nie wchodzi jedno w drugie. O, słabo, słabo. Trzeba je zamienić. Patrzcie, śruba. No i dobra. O, jak się zapięło elegancko. Bardzo ładna robota. Dobrze. Nie. Jedna poleciała.
Tak to wygląda. Trochę tam się skiepściło, bo tu ładnie, a tam tak wypukle. Ale jest dobrze. O, zobaczcie, tutaj będzie wpływała. To wszystko będzie podklejone. Jadę też taśmę kupić.
Inaczej wychowany, bez smartfona w dłoni, gdzie bajki o 18 koiły sny zmęczonych. Lata 90. szaro, ale prawdziwie. Na trzepaku rozmowy o życiu. Co chwilę pod blokiem gra w kapsle, a piłka na komunie właśnie. Podarte dżinsy, asfalt pełen historii, realni koledzy, nie obrazki z Instastory. Dzieciak z obdartymi kolanami nie płakał, nie stał w drzwiach z pretensjami. Szacunek do innych i pomoc starszym. Dziś świat pędzi, a wartości gdzieś zgasły. Po szkole na boisku piłka to był rytuał. Nikt nie miał najków, a każdy grał jak umiał. Chleb z masłem w tornistrze, które naszykowała mama. Smakował jak dom, choć bieda była znana. Nie było lajków, nikt nie szukał atencji. Była przyjaźń, lojalność, zero konkurencji. Czasy ciężkie, ale dusza była lekka. Podwórkowa miłość nie szukała efektu, tylko człowieka. Inaczej wychowany, w prostocie zaklęty. Dziś nostalgia jak wiersz na ścianie, droga nie tędy. Czasy ciężkie, lecz były bogate, bo prawdziwa wartość to człowiek, nie papier. Mama w kuchni, ojciec w roboczym fartuchu. Dzieciak biega po podwórku, na półce pilota, w nim tylko dwa kanały. Ale każdy wieczór był jak festyn, nie jak serial z reklamy. Sklepy pegiery, a obok VHS-y. Kaseta się zacina, a to hit z Boney M. Pierwsze kreski w zeszycie, marzenia, żeby kiedyś być na szczycie. Pierwsze Game Boye, Pegasus pod telewizorem. Mario kontra, każdy chciał być bohaterem po kątach. Dres bazaru, łokcie zdarte od gleby, ale człowiek był szczęśliwy, charakterny. Pomóc człowiekowi to była codzienność, nie challenge dla publiki, a konieczność. Świat się spieszy, a wtedy miał tlen, bo szczęście nie kosztowało, wystarczył zwykły czas. Czasy ciężkie, ale dusza była lekka. Podwórkowa miłość nie szukała efektu, tylko człowieka. Inaczej wychowany, w prostocie zaklęty. Dziś nostalgia jak wiersz na ścianie, droga nie tędy. Czasy ciężkie, lecz były bogate, bo prawdziwa wartość to człowiek, nie papier. Czasy ciężkie, ale dusza była lekka. Podwórkowa miłość nie szukała efektu, tylko człowieka. Inaczej wychowany, w prostocie zaklęty. Dziś nostalgia jak wiersz na ścianie, droga nie tędy. Czasy ciężkie, lecz były bogate, bo prawdziwa wartość to człowiek, nie papier. Mama w kuchni, ojciec w roboczym fartuchu.